Wszystko, co chcecie wiedzieć o rozgrywkach T-Mobile Ekstraklasy, ale boicie się zapytać. W T-Mobile Ekstraklasie występuje szesnaście zespołów, spośród których wyłoniony zostanie mistrz Polski. Zmianie uległ system rozgrywek. Dzięki nowej formule rozgrywa się aż trzydzieści siedem kolejek, czyli pięćdziesiąt sześć spotkań więcej niż w poprzednich sezonach. Jak wygląda to w praktyce? Obecny sezon podzielony został na dwie rundy, zasadniczą i finałową. W rundzie zasadniczej rozgrywanych jest trzydzieści kolejek. Każda z drużyn mierzy się ze wszystkimi przeciwnikami dwukrotnie, u siebie i na wyjeździe. Po zakończeniu rundy zasadniczej tabela ligowa zostaje podzielona na dwie ośmiozespołowe grupy. Grupę A tworzą zespoły, które w rundzie zasadniczej wywalczą miejsca od pierwszego do ósmego. Spośród tych zespołów wyłoniony zostanie mistrz Polski. Trzy pierwsze drużyny zagrają w europejskich pucharach. Grupę B tworzą natomiast zespoły, które w rundzie zasadniczej zajmą w tabeli miejsca od dziewiątego do szesnastego. Dwie ostatnie drużyny w końcowej tabeli opuszczą Ekstraklasę. Aby rozgrywki T-Mobile Ekstraklasy były jeszcze bardziej emocjonujące, wszystkie drużyny przystąpią do rundy finałowej z połową zdobytych w rundzie zasadniczej punktów. Przykład? Proszę bardzo. Drużyna, która w trzydziestu kolejkach rundy zasadniczej zgromadziła czterdzieści punktów, do rundy finałowej przystąpi z dwudziestoma punktami na koncie. Natomiast zespół, który ma za sobą udaną rundę i zgromadził aż pięćdziesiąt siedem punktów, rozpocznie rundę finałową z dorobkiem dwudziestu dziewięciu, ponieważ niepełne wyniki dzielenia zaokrąglamy w górę. W rundzie finałowej rozegranych zostanie siedem kolejek. Każda drużyna zagra z każdym przeciwnikiem ze swojej grupy jeden raz. Zespoły, które rundę finałową zaczynają na czołowych lokatach, miejsca jeden cztery i dziewięć dwanaście, zagrają cztery spotkania na własnym stadionie i trzy na obiektach rywali. Natomiast drużyny z miejsc pięć osiem oraz trzynaście szesnaście zagrają trzy mecze u siebie i cztery na wyjeździe. Wyższe miejsce w tabeli po rundzie zasadniczej oznacza także lepszy rozkład meczów. Na przykład w trzydziestej siódmej kolejce pierwsza drużyna gra na własnym boisku z drugą drużyną, a piętnasta z szesnastą. Dokładny zestaw par znany będzie po zakończeniu rundy zasadniczej. W dwóch ostatnich kolejkach wszystkie mecze w danej grupie odbędą się tego samego dnia i o tej samej porze. Co decyduje o kolejności w tabeli dwóch zespołów, które po trzydziestej siódmej kolejce mają taką samą liczbę punktów? Warto zapamiętać trzy pierwsze kryteria. Liczba punktów zdobytych w rundzie zasadniczej, a jeżeli jest ona równa, pod uwagę bierze się bilans meczów bezpośrednich z rundy zasadniczej. Jeżeli i on jest równy, to decydujący jest bilans bramek z całego sezonu. Myślicie, że to dalej skomplikowane? A czy łatwiejsze jest dodawanie punktów za wiatr i belkę startową albo za skoki i piruety na lodzie? Nie sądzę.